Nadszedł czerwiec i jak zwykle co miesiąc spotykamy się, żeby przedstawić Wam nasze propozycje odnośnie polecanych pecetów i peryferiów do e-sportu.
Tak, a działo się dużo, więc nie przedłużając, zaczynamy.
Wojty, zaczynamy od oczywiście najtańszego zestawu. Mam nadzieję, że propozycja jest solidna.
Tak, solidna jak co miesiąc, bo w sumie zmian nie ma żadnych. No zmieniłem zasilacz na 500 W, bo przedtem ta 400 była taka trochę na styk, a różnica 5 zł w cenie w tej chwili no nie ma sensu oszczędzać.
No dobra, tu się zgadzam.
Natomiast no, mamy tą i trójeczkę 14100F, czyli bardzo fajny procesor właśnie do e-sportu, no bo tam tych rdzeni aż tyle nie potrzebujemy, natomiast ich wydajność tych rdzeni musi być na najwyższym poziomie. No i w tym budżecie, czyli to jest 350 zł za procesor, no nie znajdziecie nic lepszego. Można by spróbować tam 6-rdzeniowego 5600 albo jeszcze są Intele i piątki starszej generacji. No ale to nie ma sensu. Do sportu nam chodzi o wydajność tych pierwszych kilku rdzeni, które są tutaj najistotniejsze. No i oczywiście Radeon RX 7600, no to już niezmiennie od chyba 2 czy 3 miesięcy jest to najlepsza propozycja w tym budżecie. Karta za około tysiaczka, a dostajemy wydajność taką, że miód malina i Full HD wszystko śmiga, mamy naprawdę bardzo solidnie.
No dobra, to skoro wielu zmian nie ma w tym zestawie, to powiedz mi, czy jakieś zmiany w wydajności są? Nie wiem, ten zasilacz sprawił, że nagle mamy 900 FPS-ów?
Zasilacz nie, ale aktualizacja w Fortnite na przykład sprawiła, że jest sporo mniej tych FPS-ów, o dziwo.
Może nie mówmy o tej aktualizacji, może nie mówmy, bo nawet gracze nie mówią o Fortnite aktualnie, gracze Fortnite'a, a co dopiero o tej aktualizacji, dobra?
No zmartwiłem się, myślałem, że jest nie tak z moją konfiguracją testową, a tu się okazuje, że po prostu te Gwiezdne Wojny tam zaorały mocno i jest no nieciekawie. No ale nadal gra się całkiem dobrze, mamy ciągle, ciągle ponad te 150-200 klatek na sekundę średnio, więc no myślę, że do takiego powiedzmy już początkowego sportowego grania, do którego dedykujemy ten zestaw za 2500 zł, to jest w sam raz.
Tak, myślę, że to też wystarczy w zupełności, zwłaszcza jeżeli mówimy o takim bardzo entry level gamingu e-sportowym. No dobra, jak to się wygląda w innych tytułach? CS-ik?
Tak, no CS-ik srogo ponad 300 klatek na sekundę, więc tutaj nie ma zawodu. Mamy oczywiście Call of Duty też testowanym nadal bardzo fajną wydajność 120-130 klatek w tych, no powiedzmy, niskich ustawieniach. To nadal jest dosyć wymagająca gra, no ale za tą cenę taka wydajność myślę, że no, mi się podobało.
Okej, no dobra, no to przechodzimy w takim razie do peryferiów. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o peryferia, tutaj zaskoczę delikatnie, bo co miesiąc staram się wrzucać coś nowego, a tutaj będzie powtórka z poprzedniego miesiąca, jeżeli chodzi o myszkę, mianowicie Furty Tanto T4 Wireless. Myszka za 99 zł, bezprzewodowa, z bardzo rozsądnym sensorem i w tym momencie na ten budżet uważam, że jest to najlepsza po prostu opcja, najbardziej opłacalna.
No i mi się podoba, że ma te przyciski z boku, dodatkowe dwa, co też poza grami się przydaje. No i w grach w sumie też ten dodatkowy przycisk Fajnie mieć.
Tak, przyciski w myszkach się ogólnie przydają, tutaj się z tobą zgadzam. Jeżeli chodzi o klawiaturę, mamy tutaj propozycję za 250 zł. Oczywiście można byłoby troszeczkę uszczknąć jeszcze na tej cenie, ale to jest naprawdę bardzo ciekawy produkt od Redragona, oczywiście na switchach mechanicznych. Mamy tutaj klawiaturę mechaniczną. No i słuchajcie, klawiatura, która bardzo przekonuje mnie swoim designem, chociaż jest dość specyficzna, ponieważ nie ma tego górnego nadruku, tego górnego fontu na keycapach. One są tak troszeczkę schowane, żeby faktycznie ta klawiatura wyglądała bardzo, bardzo clean. Zdaję sobie sprawę, że nie wszystkim może to odpowiadać, ale jeżeli szukalibyście innej propozycji, to zapraszam do odcinka z poprzedniego miesiąca, tam też coś dla siebie znajdziecie. A jeżeli chodzi o słuchawki, tutaj mamy propozycję od Trusta, za którą musimy zapłacić około 190 zł i to również nie jest cena, którą jakoś bardzo mocno bym obniżał, jeżeli chodzi o headset, no bo musi być komfortowo, musi być dobra jakość audio, musi być przyzwoita też jakość mikrofonu, żeby było nas słychać fajnie na Discordzie. No i tutaj Trust to wszystko oferuje. Uwierzcie mi, tam naprawdę jakość dźwięku jest super, pozycjonowanie przeciwników w grach jest naprawdę na wysokim poziomie, a dodatkowo komfort i wykonanie tych słuchawek naprawdę robią wrażenie. No dobra, potrzebujemy jeszcze monitora do tego zestawu.
Owszem, i tutaj Was zaskoczę chyba po raz kolejny dając ten sam monitor, <laughs> bo nadal jest bardzo dobrym monitorem, podobnie jak ta myszka wspomniana przez Ciebie.
Okej.
Jest to Gigabyte G25 F2, monitor z odświeżaniem 200 Hz, Full HD, oczywiście IPS z niskim czasem reakcji i to wszystko, proszę Ciebie, za 500 zł.
No i to mi się podoba. Podoba mi się też, że ceny monitorów lecą na łeb na szyję ostatnimi czasy i że idzie naprawdę fajne propozycje dorwać w dość niskich cenach.
Tak, no w tych pieniądzach to nic lepszego się nie znajdzie, a to też przy okazji fajne kolorki na tym monitorze, Gigabyte to akurat dobrze umie, także solidna rekomendacja.
No to lecimy w takim razie z zestawem numer 2, czyli nieco wyższa półka cenowa i co nam tutaj przygotowałeś?
Tylko troszkę wyższą półkę cenową, bo o taką właśnie prosiliście, żeby coś poniżej tych 4000 i tutaj świetna okazja się wydarzyła, jako że podczas Computexu, specjalnie kiedy no nie było mnie na miejscu, żeby tą kartę przetestować, Nvidia opublikowała, dodała do sklepów i ogólnie zrobiła premierę RTX 5060, tego jedynego 8-gigabajtowego.
Mhm. No i co, i ta karta jest tak hejtowana i ty chcesz polecić ją tutaj?
No powiem szczerze, że pierwsze co zrobiłem, jak wróciłem właśnie z Tajwanu, to tą kartę wziąłem z magazynu i wziąłem się za jej testy. No i faktycznie no, nie nadaje się zbyt dobrze do nowych gier, AAA-ów i tak dalej. Jak chcemy grać w normalnej rozdzielczości, czy powiedzmy QHD, no to w ogóle zazwyczaj mocno wymięka. Trzeba bardzo kompromisowo podchodzić do ustawień, ale
Mhm.
w e-sporcie tych problemów nie ma, moi drodzy. I tak gracie na niskich ustawieniach, i tak gracie zazwyczaj Full HD w tym budżecie. Zresztą w QHD też aż takich problemów nie będzie. A ta karta jest realnie 30% wydajniejsza od tak samo kosztującego 4060.
No właśnie i tutaj dodatkowo to, co mówimy praktycznie co odcinek. Procesor stanowi główny core komputera. Na procesorze te gry działają i na procesorze chodzą głównie i to procesor ma stanowić ten wół, to koło napędowe komputera, więc na karcie Możemy troszeczkę zaoszczędzić.
No w sumie nie zaoszczędzamy dużo, bo i tak na procesor wydaliśmy mniej niż na kartę. Procesor tutaj mamy i5 14600KF.
Ok.
I to jest, powiem Ci teraz, hit miesiąca, wydaje mi się. Ten procesor kosztuje w tej chwili 850 zł, coś takiego. To jest 8, przepraszam, to jest 6 plus 8 rdzeni oszczędnych, czyli 6 wydajnych, 8 oszczędnych rdzeni, czyli nie tylko mamy tą wysoką wydajność, to naprawdę wydajność na poziomie powiedzmy Ryzena 7600, czyli też bardzo wydajnego procesora, a dodatkowo jeszcze mamy te rdzenie oszczędne, które gdzieś tam w tle zajmują się tymi rzeczami, które nie chcemy, żeby nam przeszkadzały podczas gry.
Dobra. Mhm. Czy je można też wyłączyć ewentualnie?
No można i wtedy mamy potencjalnie większą wydajność, zakładając, że zadbamy o to, żeby system był czysty w tle.
Mhm.
Bo to jednak albo, albo.
No, jeżeli lubicie kombinować, to faktycznie można się pokusić o wyłączenie tych rdzeni oszczędnych, natomiast jeżeli jesteście raczej na bakier z kombinowaniem w BIOSie, to unikajcie tego tematu, żeby nie uszkodzić sobie procesora.
Nie możemy mieć... Tak, i tutaj jeszcze oszczędzamy troszeczkę na pamięciach, znaczy oszczędzamy o tyle, że można by dać DDR5 z tym procesorem, no ale budżetowo idziemy 3,5 tysiąca, chcemy się zmieścić, no to są DDR4, 3600 megatransferów, nadal bardzo szybkiej pamięci, zwłaszcza to jest CL16, więc no, normalnie byśmy mieli CL18, a tu mamy jeszcze obniżone opóźnienia względem tych standardowych, dlatego taktowania, właśnie po to, żeby gry sportowe działały jeszcze szybciej.
Ok.
Całość jest zamknięta, wydaje mi się, w całkiem fajnej obudowie Logica Dart chyba tak się nazywa, Dart Pro. To jest obudowa, która nie ma szkła, ale ma dwa perforowane panele po bokach.
Ok.
To ostatnio u Ziemniaka mogliście widzieć, taki zestaw też polecał, stąd też tą budowę mi się tak wydała interesująca, bo to jednak jest dobra cyrkulacja powietrza. No ale jakby ten zestaw mocno się nie świeci, żeby nie powiedzieć, w ogóle się nie świeci.
Mhm.
Za chłodzenie dla tego bądź co bądź wydajnego i wymagającego procesora wybrałem Thermalrighta Assassin X120. Rewelacyjne chłodzenie, za stóweczkę dostajecie chłodzenie, które jest wydajności powiedzmy Fera 5, a jest jednak sporo tańsze.
Ok.
Znaczy Fera 5 na promocjach też tyle potrafiła kosztować, no ale w tej chwili na promocji nie jest, więc dlatego właśnie taki, a nie inny wybór. No i terabajtowy dysk, tutaj też już nie chciałem oszczędzać przesadnie. Gdybyście chcieli faktycznie zejść, bo tutaj ostatecznie ta kwota wyszła 3600 zł, no to na dysku można by stówkę jeszcze urwać i mieć 512, no ale to jest kwestia komfortu.
Mhm.
No ja się pod tym nie podpiszę, jeżeli bardzo chcecie, możecie faktycznie tutaj tą cenę zredukować.
Nie róbcie tego sobie, nie róbcie tego sobie. Jaka wydajność?
Dobrze.
To mnie interesuje najbardziej.
No powiem tak, jest znacznie lepiej, bo w CS-ie przekraczamy 400, nawet 450 klatek na sekundę na niektórych mapach średnio sobie śmigamy, czyli bardzo, bardzo przyjemnie. To jest i procesor, i karta graficzna to wspólnie pracują.
Ok.
W Fortnite, no mówię, były spadki, więc dobijamy do 300. To, co mieliśmy w zeszłym miesiącu na gorszym zestawie, to mamy teraz na lepszym zestawie.
No właśnie, Fortnite'a bierzcie z przymrużeniem oka. Wydajność w Fortnite aktualna, bo ta wydajność jest właśnie, ta wydajność jest obecnie robiona na sezonie z Gwiezdnych Wojen i tam się dzieją cuda, jeżeli chodzi o wydajność i o gameplay też.
Pewnie wzrośnie, nie? Mhm.
W każdym razie
Ja myślę, że ten taki krążownik, który cały czas jest na niebie, jak on się pojawia, to nagle dropuje tak wydajność, że
tak. Teraz nawet można z niego strzelać.
No fajnie. W każdym razie...
W każdym razie zakładamy, że ta wydajność wzrośnie i to już niedługo, bo ten sezon na szczęście odchodzi do lamusa, więc już niedługo zobaczymy względnie lepsze FPS-y.
Dokładnie. No i w Call of Duty na sam koniec tutaj wydajność zdecydowanie już blisko 200 klatek na sekundę, coś co przedtem poprzedni RTX troszeczkę się zmagał, tutaj jednak czuć wzrost tej wydajności, także jest fajnie. Faktycznie wydajność wzrosła, gra się po prostu przyjemniej i to jest dużo lepsza propozycja niż miesiąc temu za te 2 miesiące temu z 4060.
Okej. No i jeżeli chodzi o peryferia, tutaj delikatnie Cię zaskoczę, bo tak, jeżeli mielibyśmy ten pułap cenowy od 4,5 tysiąca powiedzmy w górę z drugim zestawem, to faktycznie można by było też troszeczkę więcej wydać na peryferię. Natomiast jeżeli poruszamy się w obrębie 3,5 tysiąca, to sądzę, że powinniście jednak zostać na tych peryferiach, które polecałem do poprzedniego tańszego zestawu. One naprawdę będą bardzo wydajne i w zupełności Wam wystarczą, ale jeżeli szukacie czegoś droższego, to za chwilę Wam je przedstawię po trzecim zestawie komputerowym.
Okej. No dobrze, to ja Ci jeszcze powiem, że mam propozycję monitora, który lepiej wykorzysta potencjał tej właśnie karty graficznej nowej, wzmocnionej. Jest to 310 Hz.
360 Hz? Okej.
Teraz takie te herce nieregularnie zwiększają i faktycznie takie kwiatki się zdarzają. Jest to AOC 25G4SXU model, który no oferuje właśnie poza tym odświeżaniem, jest to 24,5 cala, czyli też właśnie ten moim zdaniem optymalny rozmiar do esportu, gdzie jeszcze nie 27, ale już nie 23 z hakiem. No i bardzo dobry, bardzo udany i bardzo szybki tryb stroboskopowy, czyli to, co musicie sobie ręcznie aktywować w menu. I wtedy macie ten czas jakby reakcji ruszającego się obrazu MPRT na poziomie 0,3 milisekundy.
A po ludzku mówiąc, chodzi o to, żeby nie było rozmazanych obrazów.
Tak, że on wtedy faktycznie jest troszkę ciemniejszy, no ale to ogólnie jest już dosyć świeża propozycja, w związku z tym jest jaśniejsza, więc nawet w tym trybie jest nadal wystarczająco jasno, żeby grać.
Okej.
No i po prostu też kolejny przykład bardzo dobrego monitora, co prawda już tysiaczka trzeba wyłożyć.
Okej, no czyli faktycznie trochę dokładamy, ale z drugiej strony no mamy komputer, który pozwoli nam wykorzystać potencjał tego monitora, więc warto.
Tak.
W takim razie czas na zestaw numer 3 i tutaj będzie już drożej.
Drożej, ale powiedziałbym chyba, że bez niespodzianek. Mamy zestaw za 7000. No i tutaj, co ciekawe, Radeon RX 9070 XT sobie zagrzał miejsce. Długo się wahałem, bo mimo wszystko przy obecnych cenach RTX-ów 5070, które są znacznie tańsze, to jest jakieś 500-600 zł różnicy, czy nie polecić takiego zestawu za 6,5 tysiąca. Ale jak ostatecznie przeanalizowałem różnicę wydajności, do której za chwileczkę przejdziemy, no to się okazało, że warto po prostu dopłacić do tej karty. Mimo wszystko, jak celujemy w okolicy tych 7000, to jednak postawić na tego Radeona i w większości gier e-sportowych faktycznie mieć dużą przewagę wydajności, zwłaszcza jeżeli sparujemy go z odpowiednio mocnym procesorem, a w tym przypadku jest to polecany Ryzen 7 7800 X3D, czyli no już procesor legenda tak naprawdę, nadal bardzo dobry, coraz w lepszej cenie, już w sumie prawie, że kosztuje tyle, co kosztował rok temu w wakacje, więc Wracamy do dobrych, starych czasów.
Też bez niespodzianek.
Mamy też oczywiście pamięci, w tym przypadku jest to 6400 megatransferów CL32, więc lepszym wyborem będzie z tych pamięci zrobić 6000 megatransferów, jak już włożycie do komputera, ale zejść z CL do 28 na przykład.
Okej, czyli niższe opóźnienia kątem taktowania.
Dokładnie. I to powinno zadziałać, myślę, że w większości przypadków, bo to oczywiście jest podkręcanie, więc nie jestem w stanie niczego zagwarantować, ale takie coś tutaj celuję, żeby do tych pamięci troszeczkę dopłacić lepszych, żeby sobie właśnie obniżyć im opóźnienia, bo takie pamięci 6000 megatransferów CL28 są dostępne, no ale nie kosztują tak jak tutaj 450 zł, tylko blisko 600 zł.
Mhm.
Więc tutaj pytanie, czy chcecie dopłacać, czy jednak troszeczkę ryzyka i podkręcamy. A reszta zestawu, no to tak, mamy bardzo fajną, przewiewną budowę Chieftec'a, jest to Apex Air dokładnie, czyli ma tam łącznie 4 wentylatorki bez podświetlenia.
Okej.
To już taka jakby znak rozpoznawczy. Generalnie wiem, że marudzi, że tego podświetlenia nie ma, ale większość z Was, jak mnie pyta o te zestawy, to się pyta, czy można by oszczędzić na podświetleniu i je wyrzucić z zapytania.
No właśnie, ja też widzę taki odwrotny trend, jeżeli chodzi o budowę komputerów, że oczywiście te fikuśne przyciągają najwięcej uwagi i lajków na TikToku, ale z drugiej strony najczęściej klienci faktycznie idą w stronę bardzo stonowanych zestawów, takie, które po prostu no, raz, że nie będą się świecić jak psu nie powiem co, a dwa, będą troszeczkę tańsze dzięki temu.
Mhm. No właśnie, nie rozprasza to podczas gry jednak sportowej, gdzie potrzebujecie maksymalnej koncentracji, a nie jakiegoś mrygającego obok Was komputera, a z drugiej strony właśnie to oszczędzoną kwotę można przeznaczyć na zwiększenie wydajności zestawu i czasem takie 200-300 zł to oznacza kartę z wyższego segmentu.
No plus często te pecety lądują gdzieś pod biurkiem najzwyczajniej w świecie i tego oświetlenia i tak nie widać.
No. Temat zakończymy na chłodzeniu, które jest od Be Quieta. To jest bardzo świeża propozycja Pure Rock 3. Wersja to jest z dwoma wentylatorami, czyli bardzo wydajne chłodzenie. Do tego procesora nie jest może niezbędne, ale pozwoli Wam aktywować tryb PBO, czyli to automatyczne podkręcanie. Zrobicie sobie plus 200 MHz i będziecie mieli faktycznie cały czas, co się nie będzie działo z PC-tem, wyższe taktowanie procesora, to oczywiście więcej FPS-ów.
Okej, dobra, no to w takim razie jeszcze kwestia wydajności nam została. Jak to wygląda?
No, wygląda nawet lepiej niż w zeszłym miesiącu, oczywiście poza wiadomym przypadkiem. Natomiast w CS-ie udało mi się przebić granicę 700 FPS-ów.
O kurde, to jest bardzo dużo.
Tak, oczywiście no, w specyficznych miejscach, to na przykład na mapie Mirage, gdzie sobie biegacie po takim ciasnym tunelu, albo w Duście też można sobie tam w tym przejściu na B zrobić.
Mhm. Okej.
No, są takie miejsca, gdzie da się w normalnym deathmatchu taki FPS uzyskać, natomiast generalnie wyniki, które widzicie na ekranie, są oczywiście z mapy testowej, żeby to było spójne i porównywalne na przestrzeni różnych miesięcy i różnych kart, które testuję. Także tutaj te wyniki, no, w CS-ie bardzo fajnie, w Call of Duty, jako że to jest Radeon, to tak naprawdę połowa 250 klatek na sekundę spokojnie uzyskamy. Także też rewelacyjny wynik, można się pokusić w granie w wyższej rozdzielczości.
Mhm.
Zresztą nawet powinniście się to pokusić, bo do tego zestawu będę polecał po prostu monitory z normalną rozdzielczością.
Dobra, no i jeszcze ten nieszczęsny Fortnite.
No tak, no w Fortnite w Full HD i tak uzyskujemy dzięki mocnemu procesorowi cały czas około tych 600 FPS-ów, 500-600 da się uzyskać.
Natomiast w realnych zastosowaniach, zwłaszcza jak zwiększymy tą rozdzielczość do QHD, no to się z tego robi już takie bardziej 400 klatek na sekundę.
Okej.
Nadal przyzwoicie wydaje mi się, no i też o takich monitorach będziemy za momencik rozmawiać, ale zanim o monitorach, no to poproszę Cię właśnie o może peryferię.
Tak jest, peryferia. No i jeżeli chodzi o peryferia, słuchajcie, zaczynamy od myszki nowości. Jest to SteelSeries Rival 3. No i ktoś powie, jaka nowość, przecież ta myszka na rynku jest już od niepamiętnych czasów. No, wyszła nowa generacja Gen 2 tej myszki, dodatkowe kolorki, dodatkowe feature'y, dodatkowe aspekty wizualne, no ale przede wszystkim bardzo fajny sensor TrueMove. Jeżeli chodzi o SteelSeriesa, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry sensor. Dodatkowo myszka jest wireless, chociaż uwaga, zaznaczam, to nie jest standardowy wireless. Tam w tej myszce mamy akumulatory w postaci baterii. Czyli wsadzamy bateryjki do myszki, tak, paluszki, więc jeżeli chcielibyście taką myszkę użytkować na co dzień, to warto byłoby też zainwestować w dodatkowe akumulatorki i ładowarkę do tych akumulatorków, żeby sobie szybko w razie czego podmieniać.
Paluszki.
Nie jest to też najlżejsza myszka, bo z jednym paluszkiem waży około 96 gramów, więc to są ewentualne minusy. Dla mnie to jest bardzo duży plus, bo uważam, że to jest wygodne rozwiązanie, ale zaznaczam, że dla niektórych może to być minusem. Natomiast myszkę uważam za bardzo udaną, no i delikatną legendę gamingu. Natomiast jeżeli chodzi o klawiaturę, tutaj również będzie kolorowo. Przechodzimy do klawiatury Mchose K99, klawiatura za 500 zł.
Ale już słyszę w nazwie, że może będzie nawet w moim stylu niezła.
Tak?
99 to nie chodzi o procent klawiszy?
Klawiatura bardzo ładna, zjawiskowa nawet bym powiedział, dostępna w dwóch wariantach kolorystycznych, więc jeżeli ten baby blue by Wam nie odpowiadał, to zawsze można się przeklikać na inny kolor. Natomiast klawiatura z bardzo dobrym wyciszeniem, z bardzo dobrym performancem i świetną responsywnością. To jest klawiatura, za którą musimy troszeczkę zapłacić, ale no Mchose też nie należy do wariantów budżetowych, zdaję sobie z tego doskonale sprawę. Natomiast daję sobie rękę uciąć, że w momencie, kiedy położycie ją na swoim biurku i zaczniecie klikać, to będziecie nią zachwyceni.
A ja Ci powiem, że właśnie ją sobie sprawdziłem i to jest faktycznie, ma blok numeryczny. Więc jeżeli jesteście z tych jak ja, że faktycznie potrzebujecie też klawiatury do czegoś więcej niż granie, no to mimo że jest troszeczkę przycięty, tam są wprasowane te strzałeczki w środek, to i tak jest to faktycznie przy okazji bardzo funkcjonalna klawiatura.
No i jeżeli chodzi o słuchawki, tutaj mamy Asusa, Asus TUF Gaming H3 Wireless. Słuchajcie, rzadko się to zdarza, że bezprzewodowe słuchawki polecam, ale te wydają się naprawdę fajnym rozwiązaniem z dość przyzwoitym mikrofonem jak na wirelessy. Troszeczkę mankamentów z mikrofonem będzie, to jest oczywista sprawa, natomiast wynagradza to jakość dźwięku, wykonanie i wygoda, którą naprawdę użytkownicy sobie zachwalają, a to wszystko w kwocie 349 zł, więc uważam, że naprawdę bardzo fajna cena za bezprzewodowy zestaw słuchawkowy.
Jeżeli chodzi o monitory, mam tym razem dla Was aż dwie propozycje. W sumie to często mam dwie propozycje, bo wiadomo, czym jest druga propozycja.
Natomiast zacznijmy od tej bardziej przyziemnej. Jest to panel IPS za 1600-1700 zł, więc jeszcze nie jakiś kosmos. W zestawie za siódemkę to myślę, że warto tyle wydać na monitor zdecydowanie.
Dobra.
Jest to AOC Aegon Pro, model, który ma 300 łącznie 90 Hz odświeżania, czyli już takie prawie 400. No i oczywiście IPS Full HD, 24 cale, no trudno o coś bardziej esportowego.
Mhm.
Natomiast jakbyście mogli wydać nieco więcej na monitor i w kieszeni was spali blisko 3000 zł,
Oho, OLEDy wjeżdżają.
tak, no to mamy nowego, znaczy nie tak nowego, ale no bardzo dobrego Gigabyte'a, jest to wersja FO27Q3, czyli model, który ma no oczywiście QHD, rozdzielczość już, tak wspomniałem, do takiej karty graficznej, takiego zestawu grałbym już osobiście w QHD. No i tutaj mamy 360 Hz, czyli nieco mniej, ale no oczywiście OLED to jest natychmiastowy praktycznie czas reakcji, więc no realnie gra się na tym przyjemniej niż na tych 390 IPS-owych.
Mhm. Warto jednak zaznaczyć, że tutaj mamy 27 cali, więc jeżeli ktoś faktycznie jest przywiązany bardzo mocno do tych 24 około, no to na początku tak, można usiąść troszkę dalej, ale uwierzcie mi, bardzo szybko się człowiek przyzwyczaja, bo ja też całe życie byłem na 24 calach.
Usiądź troszkę dalej.
Ostatnimi czasy gram właśnie na OLEDzie 27 cali i jestem zachwycony.
No i jest na pewno dużo responsywniej niż na podobnym odświeżaniu IPS-a.
Super jest. Jest przepięknie.
No i właśnie przepięknie, bo też kolory i inne rzeczy wygrywacie, także po prostu jeżeli możecie stać was, żeby dopłacić, to to jest rzecz, do której zdecydowanie warto dopłacić w pierwszej kolejności. To po prostu widać gołym okiem.
I tutaj muszę się z Tobą zgodzić. No słuchajcie, dajcie znać koniecznie w komentarzach, co sądzicie o naszych zestawach. Jeżeli coś Was z nich interesuje, to oczywiście wszystkie linki w opisie. Zapraszamy również na naszego Discorda.
Tak jest, jak najbardziej. Tam też możecie dopytywać o jakieś zmiany, bardziej pod siebie dopasujemy, do Was dopasujemy te zestawy, także śmiało wbijajcie, link oczywiście zawsze jest w opisie pod filmem, także
Zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, a my się żegnamy. Trzymajcie się, cześć!
do następnego.